Z tym to właśnie manicurowi, to właśnie sensownym i ładnym skórkom poświęcony będzie ten nasz wieczór, to nasze edukacyjne spotkanie. Sprawdźmy tylko, czy już jesteśmy na wizji. Nie, jeszcze widzę tutaj nie do końca. W związku z tym standardowo drobna rozbiegówka. Widzę, że TikTok zaczyna się budzić i super, poczekajmy na resztę. Natomiast kochani, czy pracujecie cążkami, czy pracujecie nożyczkami, czy pracujecie frezami, czy frezami diamentowymi, <laughs> czy karbidowymi, tak naprawdę w każdym z tych przypadków odpowiednia technika pracy jest podstawą. Odpowiednia technika pracy sprawi, że będziecie wykonywać zabieg bardzo szybko, bardzo sprawnie, a jednocześnie super płynnie, super bezpiecznie, bezinwazyjnie i bezboleśnie dla klientki. I to jest właśnie dla nas na dzisiaj cel numer 1. Zrozumieć, czym różnią się między sobą skórki, wiedzieć, jak je spróbować na oko rozróżnić i wtedy jak odpowiednio dobrać produkt do konkretnej skóry, do konkretnych skórek. Widzę, że na Instagramie jeszcze nas nie ma. No, mnie się tu nie wyświetla, to proszę, żebyś mi wyświetlił, bo ja nie widzę. Dziewczyny, jeżeli jesteście, to dzień dobry, dobry wieczór. Ja Was nie wiedziałam, ja Was nie widziałam, w związku z tym tak sobie gadam, gadam, gadam. Fajnie, że dołączacie. Witam Was bardzo serdecznie. Manikir i skórki to będzie nasz temat numer 1 dziś. Nazywam się Paulina Pastuszak i porozmawiamy sobie dzisiaj o tym, w jaki sposób ogarnąć te niesforne fałdy proksymalne, z którymi no często macie problem. W związku z tym, żeby było nam łatwiej, przygotowałam sobie tutaj dzisiaj specjalne frezy. Specjalne frezy, o, takie, żeby nikt niczego nie przeoczył. Nie będziemy tymi frezami walić po łapkach jak linijką, nie, nic z tych rzeczy, aczkolwiek czasem by się chciało, czasem kusi, czasem korci. Natomiast bardzo ważne, słuchajcie, jest to, że pewna wiedza jak najbardziej może być przyswojona przez internet. Nie wierzcie proszę w opowieści, że ojejku, nie da się przez internet niczego nauczyć, bo to jest absolutna nieprawda. Absolutnie nic z tych rzeczy. Jestem przekonana, że patrząc na same tylko i wyłącznie szkolenia online i na postępy, jakie poczyniacie po moich kursach online, coraz więcej osób do tej formy nauki będzie się przekonywało. Słuchajcie, ja widzę kursy online z zakresu jazdy konnej, z zakresu anglezowania. Widzę kursy online z zakresu wszelkich nauk ścisłych, historii, geografii, biologii również, poza naukami ścisłymi. Widzę kursy online z zakresu pieczenia, smażenia, gotowania, kursy online dla trenerów fitness. Wszyscy mogą, w związku z tym my też możemy. Świadczy o tym chociażby fakt, nie działają mi napisy, świadczy o tym chociażby fakt, że moich samych kursów online sprzedało się już ponad 85 tysięcy. Korzysta z nich kilkadziesiąt tysięcy osób i absolutna, gigantyczna większość jest zachwycona i zadowolona. W związku z tym to musi o czymś świadczyć. Dlatego też słuchajcie, Bardzo mi zależy na tym, żeby każda z Was, jak tam siedzicie, żeby każda z Was była absolutnie wspaniałą stylistką. Jestem przekonana, że każda z Was może być wspaniała we frezowaniu, wspaniała w piłowaniu, wspaniała w podkładaniu szablonów, choć wiem, że to jest niełatwe. Natomiast dzisiaj manikir. Dobra, i to było takie pitu-pitu standardowe wstępne, żebyśmy sprawdzili, czy wszystko działa. Za momencik przejdziemy do rzeczy. A przygotowałam dla Was dzisiaj dużo atrakcji, bo po pierwsze będzie drobna doza teorii po prostu jako takiej. Po drugie przygotowałam kilkanaście slajdów, które sobie omówimy. I po trzecie zobaczymy też oczywiście pracę na mojej dłoni. Jeżeli na TikToku słabo widać, bo widzę, że wychodzę trochę z kadru, zapraszam Was, kochani, na YouTube'a, Facebooka i Instagrama. Tam ustawione są, zobaczcie, kadry bardzo dobrze, tam wyświetlane są dodatkowe informacje, w związku z tym wpadajcie proszę najlepiej na mojego Instagrama. Dajcie proszę dziewczyny znać, czy jest w porządku. Napisy niestety mi ciągle nie działają, nie widzę, żeby ktokolwiek co pisał, więc znowu nam Instagram, słuchajcie, szwankuje, dlatego minimalnie jeszcze przedłużam, bo kompletnie jestem ślepa. Ślepa, głucha, nie widzę Was, nie widzę co piszecie, nie widzę pytań, a na pytaniach będzie mi bardzo zależało. Więc dajmy sobie jeszcze sekundę. Niby są. Czy jest kodzik rabatowy? Czy na co jest kodzik rabatowy? No widzicie, tu mi się wyświetliło kilka wiadomości. Kodzik rabatowy, dziewczyny, dzisiaj jest na wszystko. Macie minus 30% na wszystkie szkolenia online, ale uwaga, tylko przez 24 godziny. 30% rabatu z kodem WSPANIAŁA, ponieważ ja jestem przekonana, że każda z Was może być wspaniałą stylistką. Więc kod WSPANIAŁA na wszystkie ponad 70 kursów online obowiązuje tylko przez 24 godziny. Daj mi może proszę inny telefon, bo tak nie dam rady. Natomiast no mimo wszystko spróbuję przejść do rzeczy, spróbuję przejść do meritum. Tak mimochodem tylko jeszcze pokażę, widzicie tego paznokcia?
Muszę przełączyć, zaczekaj, nie kamerzysty.
Aha, widzicie tego paznokcia?
Moment, jeszcze nie gubię myszkę.
Jeszcze nie? No to poszukaj myszki.
Nie, no, ale szukam teraz Instagrama.
Więc TikTok widzi, TikTok wyjątkowo górą. Tego pazurka sobie robiłam między innymi dzisiaj.
No jest.
Jego wykonanie zobaczycie jutro w rolce dla M-Nail Professional. Natomiast generalnie też nie miałabym nic przeciwko, żeby wszystkie paznokcie mieć tak zrobione. Natomiast nie zanosi się, ponieważ tak jak widzicie, mamy tutaj jakieś totalne, totalne resztki. Ale co Wam chciałabym pokazać? Co bym Wam chciała pokazać w kontekście manikiru? Teraz przejdziemy już spokojnie do meritum, aczkolwiek nadal nie widzę w ogóle Waszych komentarzy, co jest szalenie deprymujące, bo nie wiem, czy tam jesteście, nie wiem, co się tam dzieje. Dajcie znać, czy u Was w porządku jest z technikaliami, czy też się coś tak wiesza. Natomiast popatrzcie, co bym Wam chciała pokazać. Chciałabym Wam pokazać moją prawą rękę. To była zwykła hybryda, widzicie, tu nie ma żadnej budowy, zwykła hybryda, w związku z tym tu mi się wyłamało, tu mi się trochę wyłamało, ten się złamał cały, ale one mają już około 5 tygodni, więc miały prawo się totalnie zniszczyć. Tu mam skaleczenie bardzo świeże, takie dwudniowe. Natomiast przyjrzyjcie się proszę skórkom. Przyjrzyjcie się proszę, jak wyglądają moje skórki po ponad miesiącu od wykonania zabiegu. To są skórki, które no <laughs> chyba nie muszę mówić, że nie są oliwkowane. Ja się nie bawię w żadne oliwkowanie skórek. No musiałabym naprawdę już żywcem się nudzić w domu, żeby tracić czas na oliwkowanie. No nie robię tego, no po prostu tego nie robię. Popatrzcie na fałd proksymalny. Popatrzcie na fałdy lateralne. Możemy włączyć tą lampę?
No, daję poświatę.
Nie, no teraz jest dobrze. Zwróćcie uwagę, jak dobrze te skórki wyglądają. Co więcej, wezmę lupkę, pokażę Wam z bliska paznokieć. Przyjrzyjcie się proszę moim paznokciom, a weźcie proszę pod uwagę, że to jest moja prawa ręka. To jest moja prawa ręka, czyli zabieg robiłam ręką lewą. Czy widzicie tu jakiekolwiek bruzdy, jakiekolwiek nierówności, jakiekolwiek problematyczne momenty świadczące o tym, że coś w zabiegu manikiru poszło nie tak? Czy widzicie? No nie widzicie. No odpowiem na pytanie takie retoryczne, nie macie tu nic co zobaczyć. Tu są oczywiście po tej stronie zrogowacenia, bo to jest ta prawa strona prawej ręki, prawda? Ale widzicie, jak dobrze to wygląda. Nie mam komentarzy.
No to już jest kolejny Instagram, kolejny telefon.
No to nie wiem, włącz, wyłącz proszę. No coś musimy zrobić.
Nie wiem, włączam, wyłączałem. Zajmiesz to trochę na chwilę?
I dlatego chcę Wam, dziewczyny, zwrócić uwagę na to, że dobrze wykonany manikir wygląda dobrze nie tylko w momencie, kiedy klientka opuszcza gabinet, ale również, a może przede wszystkim również po tygodniu, po dwóch i po trzech. Zgodzimy się z tym? Myślę, że lupki już tutaj nie ma co w tym momencie dalej angażować, bo chyba widać, że te paznokcie wyglądają bardzo dobrze. Pokażę jeszcze TikTokowi, aczkolwiek tak jak mówiłam TikToku, zapraszam Was na Instagrama, na Facebooka, na YouTube'a. Tam jest kamera ustawiona w taki sposób, że widzicie cały czas moją rękę. I o tym chcemy sobie dzisiaj porozmawiać. Chcę Wam pokazać, w jaki sposób pracować, żeby te paznokcie wyglądały bardzo dobrze cały czas, żeby nie były zniszczone. I teraz, co jest bardzo ważne, my tutaj sobie temat muśniemy. My tylko z uwagi na to, że mamy dosłownie jeszcze 40, maks 50 minut, Nie mamy czasu na nauczenie się wszystkiego. Zresztą słuchajcie, no nie czarujmy się, ja Was na darmowym spotkaniu nie nauczę wszystkiego, no bo nie ma takiej możliwości. I nie ma też chęci z mojej strony, żeby całą moją wiedzę poświęconą manikiurowi rozdać za darmo w online. Natomiast wszystko... O właśnie, czy w wademekum frezowania są przykłady zbyt agresywnego manikiru, nie tylko pod kątem zaoranej płytki, bo mam wrażenie, że ryję za mocno te skórki, a płytka cierpi. Wiesz co, tak, w wademekum frezowania, czyli właśnie w 7-godzinnym kursie online, który jest poświęcony tylko i wyłącznie frezarce, ja omawiam bardzo dużo case studies i robię pracę na 10 modelkach. Robię to przy użyciu 15 różnych przykładów. Robię to na 5 różnych frezarkach i używam 35 różnych frezów, więc tak, jak najbardziej omawiamy sobie przykłady, kiedy coś ewidentnie poszło nie tak, kiedy coś poszło źle. Czemu nie mogę pobrać certyfikatu? Pyta Emetynka. Wiesz co, nie wiem. Myślę, że powinnaś pobrać bez problemu. Sprawdzimy po live'ie. Teraz się nie będziemy certyfikatami zajmować, ewentualnie pod koniec naszego spotkania. Więc tak, słuchajcie, jeżeli macie problemy z manikirem, gdzie główną rolę odgrywa ewidentnie manikir frezarkowy, to z najczystszym sumieniem na świecie polecam Wam moje naprawdę nowe, sprzed z 10 miesięcy, szkolenie online, 7-godzinne, 35 frezów jest tam użytych, na wielu modelkach. Tam dowiecie się wszystkiego na temat frezowania, gwarantuję. Natomiast jeżeli skórki Was męczą dalej, bo nie wiecie na przykład, jak pracować nożyczkami albo cążkami, to też świetnie jest to wytłumaczone w nowym szkoleniu Vademecum manikiru hybrydowego. Oba noszą nazwę Vademecum, bo Vademecum to jest zbiór cały niezbędny potrzebnej wiedzy, tylko jest Vademecum manikiru frezarkowego i hybrydowego. I z kolei <laughs> Vademecum manikiru hybrydowego trwa 20 godzin. To jest najszersze szkolenie na świecie. 20 godzin poświęcone tylko manikiurowi hybrydowemu i uwaga, poza dużą częścią fizyki, poza dużą częścią chemii, jest tam również na każdej modelce, a jest 15 czy 16 różnych modelek, pokazany pełen manikir. Czyli na każdej modelce mamy pracę czy to cążkami, czy to nożyczkami. Więc nie myślcie sobie, frezować to ja umiem, hybrydę to ja umiem, bez sensu kupować takie kursy. Nie.
Jeden ma 7 godzin, drugi ma 20 godzin. Nie dlatego, że gadam tam bez ładu i składu, tak jak na live'ie, tylko dlatego, że jest tam gigantyczna dawka wiedzy. <laughs> Gigantyczna dawka wiedzy, więc warto zakupić teraz. Tym bardziej, że z kodem WSPANIAŁA macie 30% rabatu na wszystkie kursy techniczne, między innymi również na te nowości, bo kurs z hybrydy ma niecały miesiąc. To jest małe, małe jeszcze baby. I już teraz wiem, że sprzedało się w wielu tysiącach egzemplarzy. Wiem już teraz, że piszecie, że jesteście zachwycone gigantyczną dawką wiedzy. No samej fizyki i chemii są tam 3 godziny, słuchajcie, więc naprawdę